Robiť na čas, ale vyplýva to aj z úvahy nášho zriadenia, kde nahovarili som mňa a kolegyňka, čiže my sme aj personálne trošku poddimenzovaní, ale na vzhľadom všetkého.
Że będzie ono maksymalne, czyli do 85% kosztów kwalifikowanych. W dniu dzisiejszym odbywa się inauguracyjna konferencja poświęcona wspólnemu projektowi realizowanemu przez czterech partnerów. To jest dwóch partnerów ze Słowacji, miasto Stropkov i gmina Niżna Polianka oraz gmina Sękowa i gmina Bobowa. My jesteśmy jako nasza gmina Bobowa partnerem wiodącym tego projektu, stąd też na nas spoczywał obowiązek między innymi organizowania tego typu przedsięwzięć jak dzisiaj. Bardzo ważny projekt, dlatego że on umożliwia zrealizowanie zadań, na które trudno byłoby zdobyć środki z innych źródeł. Ponadto program Interreg Polska-Słowacja jest przyjaznym projektem, który umożliwia dofinansowanie na poziomie do 85% kosztów kwalifikowanych. Stąd w naszym przypadku będzie to budowa muszli koncertowej tutaj na kompleksie rekreacyjno-sportowym w Bobowej, ale będą też wybudowane nowe ścieżki rowerowe i ponadto na terenie całej gminy będą oznakowane również ścieżki rowerowe, co się powinno przyczynić do właśnie turystyki rowerowej i do takiego spędzania wolnego czasu, myślę, odwiedzając miejsca, te, które właśnie pozwalają poprzez tego typu przedsięwzięcia. Całość projektu jest na poziomie około 2,5 miliona euro, czyli to może na dzień dzisiejszy być kwota około 10 milionów złotych. Ważne jest to, że te projekty, które są realizowane wspólnie, jak gdyby powodują to, że zawieramy ze sobą, myślę, takie pozytywne relacje. Odwiedzają nas tutaj i Słowacy, którzy zamieszkują nie tak daleko od granicy ze strony polskiej, również przejeżdżają tam nasi mieszkańcy i sąsiednich gmin. To wszystko sprzyja temu, żeby podejmować takie inicjatywy na przyszłość. Stąd też na pewno myślę, że będziemy rozważali w przyszłości wspólne podejmowanie kolejnych inicjatyw, które mogą się przyczynić do rozwoju właśnie tego dziedzictwa przyrodniczo-kulturowego na terenie pogranicza polsko-słowackiego.